Witam wszystkich bardzo serdecznie, nazywam się Darek Leski i chciałbym dzisiaj pokazać wszystkim trzy niesamowite właściwości wody Kangen. Pierwszą właściwością wody Kangen jest to, że woda sama w sobie jest antyutleniaczem, czyli spowalnia proces starzenia organizmu, kiedy pijemy tą wodę. Żeby sprawdzić tą właściwość, będziemy używali specjalny miernik, który nazywa się O R P Meter. To jest miernik, który pokaże nam, czy płyny, które pijemy, spowalniają proces starzenia, czy przyspieszają proces y, starzenia, pijąc te płyny w organizmie człowieka. I za chwilę y, zaczniemy nalewać y, płyny do, do kubków i będziemy badać tą właściwość. Ok, zacznijmy od nalewania różnych płynów i badania. Zaczniemy od sody. Woda sodowa Sprite. Nie ma znaczenia w sumie, jaka to jest woda, czy to jest ciemna, czy to jest jasna. Może być Coca-Cola. Badamy jasną dzisiaj Sprite. Tu mamy wodę z, z witaminami, bardzo popularną wśród sportowców. Następna woda popularna wśród sportowców Propel. Reklamują w telewizji, każą nam pić. Zarabiają miliony dolarów, więc musi być zdrowa dla nas. To jest woda gazowana Pellegrino, która też nam mówią, że jest bardzo zdrowa. Zobaczymy zaraz. To jest popularna woda nałęczowianka gazowana. Tutaj mamy nałęczowiankę niegazowaną. Tutaj mamy produkt Pepsi-Coli, woda Reverse Osmosis, która niestety nie ma w sobie żadnych minerałów. Nie jest to zbyt zdrowa rzecz. Powinniśmy mieć minerały w wodzie. To jest woda Dasani, produkt Coca-Coli. To jest woda Smart Water, czyli mądra woda. Zobaczymy, jaka mądra ta woda jest. Tu mamy wodę Pente. Jest to bardzo droga woda, dwa razy droższa niż inne, więc musi być bardzo zdrowa. Tu mamy wodę z gór, Ice Mountain. Zobaczymy, jaka ta woda jest. Tu mamy wodę z kranu. Tu mamy wodę Kangen.
Ok, w tej chwili weźmiemy miernik O R P i będziemy patrzeć, patrzeć, czy woda nas utlenia, czy ma właściwości przeciwutleniające. Badamy Sprite. Sprite ma czterysta czterdzieści O R P na plus, czyli utlenia nas bardzo. Woda witaminizowana ma około trzysta na plus, więc również przyspiesza proces starzenia. Woda Propel, woda dla sportowców, czterysta, czterysta dwanaście, więc również nas bardzo utlenia. Woda Propel, przepraszam, woda Pellegrino gazowana, czterysta na plus. Czym więcej na plus, tym gorzej, ale każdy odczyt na plus jest dla nas niedobry, bo oznacza to bardzo dużo wolnych rodników w wodzie, a wolne rodniki w naszym organizmie, y, okradają nasze zdrowe komórki z elektronów i właśnie uszkadzają nasz system i nasze, nasze komórki, nasze D N A, D N A. Tu mamy wodę Aquafinę trzysta dwadzieścia na plus, również utlenia. Woda Dasani trzysta sześćdziesiąt dwa na plus. Mądra woda Smart Water trzysta osiemdziesiąt na plus. Woda Penta trzysta dziewięćdziesiąt, czterysta. Najdroższa woda z tych wszystkich i prawie najgorsza w sumie. Tu mamy wodę z gór czterysta na plus. Ok. Tu mamy wodę z kranu. Woda z kranu czterysta sześćdziesiąt, czterysta siedemdziesiąt na plus. Najwięcej. Zazwyczaj tak jest, że woda z kranu bardzo nas utlenia, dlatego mówimy wszystkim, że powinni przestać pić wodę z kranu, bo jest bardzo, bardzo szkodliwa. I tu mamy wodę Kangen. Woda Kangen ma minus, nie wiem czy to dobrze widać, wszystkie miały na plus. Odczyt woda Kangen ma minus sześćset osiemdziesiąt. Jest to niesamowity potencjał przeciwutleniający. Mogę tylko dodać tyle, że, y, popularne witaminy, takie jak witamina A, witamina E, są dobrymi antyoksydantami, mają około minus pięćdziesiąt miliwolt na skali przeciwutleniającej. Tutaj mamy odczyt, jeszcze raz pokażę, minus sześćset osiemdziesiąt O R P w miliwoltach, co oznacza niesamowity potencjał przeciw, yy, antyoksydantów w samej wodzie, czyli wy-, wystarczy pić samą wodę I mamy niesamowity potencjał przeciwutleniający, dlatego spowoduje to spowolnienie procesu starzenia w organizmie. Dlatego w Japonii używana jest ta woda w szpitalach i w klinikach, gdzie y, ludzie są leczeni tą wodą y, i ona to jest dopiero pierwsza właściwość y, tej wody. Za chwilę będziemy pokazywali y, resztę właściwości. Dziękuję. Jeszcze podsumowując y, pierwszą właściwość, y, czyli fakt, że woda Kangen jest najlepszym y, przeciwutleniaczem, możemy to porównać z tą skalą, gdzie rzeczywiście wszystkie wody butelkowe, które żeśmy badali, są, utleniają nas bardzo mocno, bo są na skali, mają odczyn dodatni, więc, więc przyspieszają proces starzenia. Również woda kranowa, jak również wszystkie wody sodowe będą miały odczyt dodatni, czyli mają w sobie bardzo dużo wolnych rodników i przyspieszają proces starzenia. Pokazaliśmy wodę Kangen, która ma niesamowity potencjał przeciwutleniający i tak jak wspomniałem, witamina A, witamina E, witamina C, również bardzo popularny przeciwutleniacz. A ma około minus pięćdziesiąt miliwoltów na skali przeciwutleniania. Bardzo dobra zielona herbata ma około minus osiemdziesiąt miliwoltów, natomiast woda Kangen z odczytu miała minus sześćset osiemdziesiąt, około minus sześćset osiemdziesiąt, więc y, współcześni doktorzy naturalni y, potwierdzają to, że woda Kangen jest y, największym przeciwutle-, y, przeciwutleniaczem, y, który mamy w tej chwili y, dostępnym i jest ona przeciwutleniaczem sama w sobie.